Być może ten czyn nie jest zabójstwem honorowym i być może ten przypadek nie należy do tego archiwum. Miad Barhayel jest piętnastoletnią dziewczyną, która zdała maturę i czekała na wyniki. Jej ojciec i matka są rozwiedzeni. Wieczorem dwunastego czerwca ojciec zwabił córkę z domu babci, obiecując jej Iphone'a. Poprosił babcię, aby pozwoliła mu zabrać córkę na obserwację ptaków do domu jego siostry. Ojciec bił i dusił córkę, aż ta padła martwa w domu jego siostry, a następnie oddał się w ręce policji. Lekarz sądowy stwierdził, że Miad zmarła na skutek uduszenia, miała siniaki na brzuchu i kolanach. Będziemy bardzo wdzięczni za wszelkie wskazówki. Jeśli okaże się, że nie ma motywu honorowego, oczywiście usuniemy sprawę z archiwum. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.